No, cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na The End of the Year booktag, czyli będziemy sobie mówić o końcówce tego roku, tak e, stricte czytelniczo, jakie mam plany. Ja tu mam kawusie, listę pytań i jedziemy z tym. Książka, którą zaczęłaś i chcesz skończyć. Słuchajcie, przez to, że ja miałam ogromniasty zastój czytelniczy w październiku, ja rozgrzebałam tyle książek, które nie są skończone, że chyba nie zliczę. Nawet mój Goodreads już chyba stracił rachubę. Ale jest kilka takich książek, które faktycznie bardzo bym chciała przeczytać. Muszę tu odłożyć kawę, bo zaraz ją strącę. E, głównie mamy tutaj e, reportaże i pierwszym takim reportażem jest jedenastego września, dzień, w którym zatrzymał się świat. Jest to reportaż, który ja bardzo polecam, chociaż go jeszcze nie skończyłam. Jestem na tej drugiej połowie, na tej drugiej części. Teraz będziemy wchodzić do tych budynków, na, który, mm, yy, na których był przeprowadzony cały ten atak, w tych wieżach, w Pentagonie i tak dalej. Reportaż on naprawdę niezwykle mi się podoba, ale budzi we mnie ogrom emocji, które ja miałam potrzebę sobie zdawkować, więc trochę przystopowałam i wtedy sięgnęłam po jakieś inne książki i go tak trochę odłożyłam na bok. A ja w ogóle zauważyłam, że mam taką tendencję, że nawet jeżeli książka bardzo, bardzo mi się podoba, ale później ją odłożę i ona poczeka trochę za długo, to jest mi ciężej do niej wrócić. Ale to jest coś, co na pewno chciałabym jeszcze w tym roku skończyć. I tutaj mamy drugi reportaż z serii reporterskiej wydawnictwa poznańskiego, czyli Columbine, masakra w amerykańskim liceum. Również reportaż e, niezwykle burzący krew w żyłach, wzbudza wiele emocji, niestety takich negatywnych. E, złość, smutek, naprawdę moim zdaniem na ten moment dość rzetelny, nie mam się do czego przyczepić, ale tak, też jestem w połowie, równo w połowie, bo jestem na stronie trzysta czternastej, możecie zobaczyć. On ma ponad sześćset stron, z czego też dużą częścią są przypisy, z tego co widzę. Ale tak, ale to jest też coś, co chciałabym skończyć, więc jeszcze te dwa klocuszki mnie czekają. No i czeka mnie po prostu taki emocjonalny roller coaster, razem z nimi coś czuję. Co ja tam mam jeszcze rozgrzebane? Tak patrzę tutaj na tym stoliczku, chyba nie mam nic. Yy, tu nie. Tu za sobą mam przeczytane, pewnie na półkę już coś odłożyłam, bo te reportaże też miałam odłożone na półkę. A czekajcie, przecież mam Goodreadsa. Zobaczmy, co ja tu mam rozgrzebane. Zobaczmy z chęcią, co tutaj się dzieje. Aha, tak, mam jeszcze, słuchajcie, Przekleństwa niewinności. One są tutaj, ale odwrócone, odwrócone grzbietem w drugą stronę. Boże, chyba mi nie, nie, nie wypadła. Przekleństwa niewinności, czyli książka, którą kupiłam na krakowskich targach książki e, pod wpływem tego, że Alex mówiła, że Łukasz i Nikola mówili, <laughs> więc wzięłam. Jestem tutaj na osiemdziesiątej dziewiątej stronie, jest to historia niezwykle intrygująca.
E, bardzo ciekawa, ale wpadłam po prostu w wir innych książek i, i wyszłam też właśnie z tego zastoju, więc potrzebowałam czegoś świeżego, czegoś nowego, co mnie po prostu pochłonie tak totalnie i korzystałam z tego. Mm, I udało mi się przeczytać parę nowych książek. Dobra, kolejne pytanie. Książka, która pomoże mi się przenieść z dwa tysiące drugiego do dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Okej. Dobra, w ogóle to jest ciekawe pytanie, bo było tyle wariantów, e, tego pytania, na przykład, które pomoże Ci się przenieść, e, w jesień albo z jesieni do zimy. Ja już sama nie wiem, na co mam odpowiedzieć, więc może faktycznie nastroję się po prostu na tę zimę, no bo mamy, kiedy ja to nagrywam, mamy koniec listopada, e, w ogóle pada deszcz. Ale tak, słuchajcie, coś, co by mi się pomogło przenieść, mam tutaj naszykowane parę książek, takich melancholijnych i nostalgicznych, bo to jest coś, co ja jesienią lubię czytać, czyli, e, Zanim wystygnie kawa, e, z wydawnictwa Relacje. Troszkę mi się coś tutaj na okładce pobrudziło. E, no to jest książka niezwykle melancholijna z tego, co słyszałam, więc to jest coś, co też chciałabym jeszcze właśnie, mm, czym bym się chciała nastroić na zimę. I w ogóle naszła mnie taka ochota na klasyki. Naszykowałam sobie dwa. I słuchajcie, najlepsze jest to, że ja oba już czytałam na studiach, e, ale niewiele z nich pamiętam. Tego bardzo nie lubiłam, a ten to mi przeleciał po prostu przez głowę, ale wiecie, jak to jest, jak, jak jest lektura, którą trzeba przeczytać, przez to się brnie, kiedy nie ma się na to ochoty i później się wypiera to ze swojej pamięci, więc to jest, co ja zrobiłam. E, jeśli chodzi o Wichrowe Wzgórza, to ja je miałam do nich podejście w ubiegłym roku w maju i doszłam, e, tutaj mam znacznik do sto osiemdziesiątej szóstej strony, ale wydaje mi się, że, że nie, że doszłam jakoś do strony gdzieś okolice osiemdziesiątej. Tutaj też mam gdzieś ostatni znacznik zresztą. E, ale tak, e, chciałabym do niej wrócić. Alex mi narobiła w ogóle ochotę na Wichrowe Wzgórza. E, no i Duma i Uprzedzenie to jest też klasyk, czyli klasyki, klasyki to zazwyczaj czytane są jesienią i przede wszystkim zimą, z tego co zauważyłam. Więc to są takie moje dwa tytuły. Ja, mm, klasyków nie czytam, bardzo rzadko po nie sięgam, więc też, e, sama się zdziwiłam, że mam na nie ochotę. E, ale faktycznie zima to jest chyba jedyny czas w roku, kiedy ja czuję taką potrzebę, że hej, a może przeczytałabym jakiś fajny klasyk. E, dobrze, Bę-, kolejne pytanie. Będzie miała premierę i nie możesz się doczekać. E, taką książką jest na przykład drugi tom, e, Ariego i Dantego. Bardzo czekam, już ja nie wiem, czy ona będzie w tym roku, wątpię, chyba pojawi się na początku przyszłego roku, ale nie mogę się doczekać, chociaż mam ogromniaste obawy, jeśli chodzi o tę książkę, bo słyszałam, że drugi tom jest słabszy i bardzo, bardzo się boję, ale kocham pierwszy tom, więc, e, więc na pewno będę kontynuować tę historię, e, i chcę poznać losy głównych bohaterów. Mm, I jeszcze taką jedną książką, na którą bardzo mocno czekam, to jest, e, premiera Teresy Bauman Andromeda. Też nie mam pewności, ona chyba jest też przyszłoroczna, ale na ten moment nic innego do głowy mi nie przychodzi. Ja też powiem Wam, że nie ogarniam tak tych premier. Ja nie siedzę w zapowiedziach. Oczywiście Przerwa na kotka. Kiciuś musiał się wbić, jak zwykle. No ale dobra. E... Weź ten ogon. Jeśli chodzi o te premiery, to ja tak jakoś ich nie śledzę. E, jak coś mi wpadnie w oko, to wtedy sobie obserwuję e, i gdzieś tam mam na celowniku dany tytuł, ale to zazwyczaj jest wtedy, kiedy na przykład ktoś coś tam udostępni na stories. Ale żebym ja tak samodzielnie gdzieś wchodziła w jakieś e, zapowiedzi Empiku czy coś takiego, to raczej nie. E, Okej, poczekajcie, bo tu mam karteczkę. Mm. Trzy książki do przeczytania w tym roku. E, słuchajcie, jest tutaj kilka z nich. Na pewno jest to... Czesta, czy ty chcesz znowu wyjść? No i widzicie, jaka ona jest? Nic nie idzie z tym kotem zrobić. Siedź tam teraz. Jedną z takich książek, która zresztą chyba też pomoże mi się nastroić na zimę, jest Lód z wydawnictwa Marpress, to jest to seria Bałtyk. Książkę kupiłam za namową i wspaniałymi po prostu zachwytami Ewy Lavenderews i, i to jest coś, co na pewno chciałabym jeszcze przeczytać w tym roku. I mam dwie jeszcze takie książki. Jedną z nich jest na przykład Carrie Soto is Back, Taylor Jenkins Reid. Ja sobie ją zamówiłam na Amazonie w takim floppy, wspaniałym wydaniu. Przyszła do mnie bardzo szybko, ma też fajną rozkładówkę, więc jestem bardzo ciekawa. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie, główna bohaterka nie będzie tak irytująca jak Mick Riva, ale to się okaże. Czy ja tu mam jeszcze jakieś książki, które bym chciała przeczytać w tym roku? Mam też kilka innych, ale nie chcę mieszać. Tutaj mamy jeszcze Growny, czyli dorosłą, Tiffany D. Jackson, książka, która no, była niezwykle popularna na Bookstagramie swego czasu. Podobnież jest bardzo emocjonalna. Ja zresztą też chciałam przeczytać Sezon Luster. One są o dość, może nie o podobnej, nie są do siebie jakieś bardzo podobne, ale mają um, takie podobne do siebie motywy. I zawsze ja po prostu się poddawałam przy tej drugiej, kiedy już się za nią zabierałam, to odkładałam ją na półce, na półkę i z tą robię, widzę dokładnie to samo. Ale chciałabym po prostu spróbować i, i zobaczyć. W ogóle zauważyłam też ostatnio, że mm, bardzo się oddaliłam od młodzieżówek. Ja bardzo lubiłam je czytać i teraz w sumie jedyną młodzieżówką, na którą tak bardzo mocno czekam, jest um, Ari Dante. Przeczytałam też niedawno I Kissed e, Sarah Wheeler, ale to jakoś tak pod wpływem impulsu, ale zaczynam widzieć, że gdzieś oddalam się od tego gatunku i trochę mi przykro, bo wiem, że to już też wchodzi trochę na inny poziom. Literatura young adult. Czekajcie, bo już koty drapie w drzwi. Więc widać, że ta literatura young adult wchodzi trochę na inny poziom i ma znacznie więcej do zaoferowania niż kiedyś. I dalej są w niej takie rzeczy, które ja mogłabym znaleźć dla siebie, ale mam po prostu jakiś problem z nią ostatnio. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. I jeszcze książką, którą chciałabym spróbować, jest książka jednego z moich ulubionych autorów, czyli Wojciech Chmielarz i Królowa Głodu. Ja dawno w ogóle o Wojciechu, o panie Wojciechu, panu Wojciechu?
O chmielarzu. Dawno nie mówiłam na moim kanale, a ja naprawdę bardzo lubię jego książki e, i to jest taka książka eksperymentalna, bo tutaj jest i fantasy, i horror, i science fiction, e, więc sama jestem ciekawa, jak, e, jak mi to przypadnie do gustu. Mm, ale tak, to też może być coś zimowego, więc jestem ciekawa i to myślę, że w tym roku jeszcze bym chciała przeczytać, pomijając też te książki, które już Wam wcześniej pokazałam, bo jest naprawdę dużo fajnych tytułów. Aha, i słuchajcie, jeszcze jedną książką, którą bardzo, bardzo, bardzo bym chciała przeczytać do końca tego roku, to jest Wyspa Zaginionych Drzew Elif Shafak. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu marzę o tym, żeby tę książkę przeczytać. So that's what I'm gonna do. I pokażę Wam jeszcze jedną książkę, którą bym chciała przeczytać. To Cudawianki Anety Jadowskiej. E, chciałabym się wyrobić jeszcze w listopadzie. Dzisiaj jest dwudziesty szósty, jak to nagrywam, więc nie wiem, jak się uda. Mm, ale jeszcze tak w takim jesiennym klimacie, bo nie wiem, czy w grudniu będę miała ochotę na cudawianki, a jak nie, to zabiorę się za nią dopiero wiosną. Więc tik-tak, Martunia, hurry up. Książka, e, która może mnie zszokować i zostać ulubieńcem. E, na przykład taką książką e, jest, już tu Wam pokażę, Bunny. E, Mony Awad. E, to jest książka, którą ja dostałam od Sofii. Buziaczki, bardzo dziękuję. E, która w ogóle doskonale wiedziała, jaką książkę bym chciała dostać, a ja sama nie wiedziałam. I tak jest to właśnie Bunny. E, zainteresowałam się tą książką już dawno, dawno temu, ale jakoś tak nie miałam głowy, żeby ją sobie sprawić. E, no i Sophie zrobiła to za mnie, więc bardzo dziękuję. E, nie wiem, o co chodzi, w ogóle kocham tę okładkę, że jest różowa, jest ten króliczek, jest, po prostu jest piękna. E, ale nie wiem, o co chodzi, po prostu jak widzę tę książkę i trzymam ją w ręku, to mam wrażenie, że mi serce szybciej bije i że tutaj po prostu siedzi coś takiego, co będzie takie moje, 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 moje i mi się spodoba. E, więc zobaczymy. Bardzo, bardzo mocno liczę na tę książkę i mam nadzieję, że się nie rozczaruję, bo to się chyba wtedy skończy płaczem. E, kolejną taką książką, która może stać się moim ulubieńcem, jest um, Wyspa Zaginionych Drzew właśnie, czyli ta, o której mówiłam wcześniej, którą bym chciała w tym roku jeszcze przeczytać. Też nie wiem, o co chodzi, ale tam po prostu jest dużo nawiązań do natury, natura jest mi dość bliska i mam wrażenie, że to może gdzieś tam dotknąć moich czułych punktów i, i może mi się spodobać. Ja Elif Shafak jeszcze nic nie czytałam, choć mam na półce cztery jej książki, po prostu wstyd, że ja jeszcze za nic się nie wzięłam, poza jej jedną książką z Zygzaków, która bardzo mi się podobała, więc mocno liczę właśnie na te z gatunku literatury pięknej. Dobra, i ostatnie pytanie, czy zaczęłam robić, e, co zaczęłam robić? W ogóle mam spisane to na kopercie. Don't judge me. Czy zaczęłam robić plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Nie. Oczywiście plany książkowe, E, nie, myślę, że te plany, które <laughs> zrobiłam sobie na ten rok, były po prostu za duże. Nie wiem, czy w ogóle będę robiła film z planami czytelniczymi. Może nie aż tak ambitnie, jak to zrobiłam w zeszłym roku, bo jednak to trochę mnie przerosło. Mm, dużo rzeczy w ogóle się nie trzymałam. E, to, czego się trzymałam najbardziej, to jest ograniczenie e, kupowania nowych książek, co się udało, bo faktycznie kupiłam ich relatywnie mało. Oczywiście nie liczę tych od wydawnictw, które otrzymałam i też które mm, no gdzieś tam po prostu napływają do mnie, ale takie, które kupuję samodzielnie, jest ich znacznie mniej i naprawdę bardzo, bardzo się z tego cieszę. Mimo tego, że biblioteczka nadal sukcesywnie jakby pochłania powierzchnię mojego pokoju, tak jak <laughs> spojrzycie wszędzie, to, to i tak jest nieźle. To i tak jest nieźle, mam wrażenie, że dobrze trzymam ją w ryzach. Zresztą ten stosik też pewnie będzie przeselekcjonowany w nowym roku i pozbędę się książek, które mi się nie podobały, także to też troszeczkę spadnie, ale no. Jeśli chodzi o takie plany, to nie. Na pewno chciałabym dalej iść w to, co robię teraz, czyli właśnie ograniczanie tych książkowych zakupów i podchodzenie do nich z głową i takie decydowanie się tylko na te książki, które faktycznie chcę przeczytać. I tak też było na przykład właśnie na K T K, gdzie kupiłam jedenaście książek, co na mnie jest naprawdę bardzo, bardzo dużą liczbą, bo ktoś mi w poprzednim filmie napisał, że o jedenaście to jest szaleństwo. No dla mnie to jest szaleństwo, bo ja nie kupuję takich ilości książek. W tym roku bardzo, bardzo tego pilnuję. Kupiłam te jedenaście książek i, i przeczytałam z nich już cztery. Raz, zaraz. Raz, dwa, trzy, trzy. Trzy i jestem w trakcie czwartej. Więc naprawdę uważam, że to jest nieźle i, i pozostałe, które mam, to są też takie, które chciałabym przeczytać w najbliższym czasie. I to mnie bardzo cieszy. To jest coś, co daje mi po prostu ogrom satysfakcji i mam nadzieję, że ten rok następny będzie wyglądał dokładnie tak samo. Słuchajcie, nie wiem, mam wrażenie, że wyszło bardzo chaotycznie, bo ja ten film miałam nagrać wcześniej, inny, innego razu, ale tego nie zrobiłam, bo nie miałam jak, więc robię to teraz i pewnie jest rozgadany i w ogóle jakiś taki, mam wrażenie, byle jaki, so I'm very sorry. Ale nie wiem, o co chodzi. Ale chciałam go już ym, nagrać, bo, bo, no bo zaraz jest grudzień i takie, wiecie, co ja później mogę, jakie plany robić na ostatni tydzień czy dwa tygodnie roku. To tak jakby w ogóle nie trzymałoby się kupy. Także no, e, to wszystko. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś plany czytelnicze, czy, czy w ogóle chcecie odpowiedzieć na jakiekolwiek z tych pytań, to walcie śmiało w komentarzach, ja sobie je chętnie później przeczytam i pogadam z Wami. Tymczasem ja życzę Wam fantastic dnia i widzimy się w następnych filmach. Pa!
Toppen utav toppen.